Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Milita Nikonorov, witajcie w mojej pracowni. Są dzisiaj ze mną goście, którzy zaprezentują Wam wspaniałe gadżety, które ułatwią Wam życie i stylizację. Ale najpierw zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zapraszam na moje media społecznościowe i do mojego butiku www.nikonorov.com, gdzie zawsze jest nowa kolekcja. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I cóż, zaczynamy odcinek. Ostatnimi czasy dużo problemów sprawia Wam to, że nie wiecie, jak nosić głębokie dekolty, czy z przodu, czy z tyłu, że obawiacie się, że jakaś asymetryczna bluzka czy sukienka gdzieś tam Wam umknie. I dzisiaj dlatego chciałam Wam pokazać kilka takich gadżetów, które bardzo, ale to bardzo Wam pomogą w stylizacji. Oczywiście nie wszystko jest do noszenia na co dzień, czasem to są rzeczy na wyjątkowe okazje, kiedy musicie wyjść na czerwony dywan. I właśnie poznacie dzisiaj tajniki, jak robią to gwiazdy, dlaczego trzymają im się te wszystkie sukienki na miejscu, na przykład Jennifer Lopez w tej sukience chyba z 2000 roku Versace z tym dekoltem, żeby było widać jej pępek, a wszystko się trzyma. Zaraz wszystko Wam wyjaśnię. Na początek biustonosz, który jest już Wam doskonale znany z innych filmików, ale chciałam go Wam jeszcze raz pokazać, dlatego że mimo wszystko jeszcze pytacie, jak założyć, który biustonosz, jaki model do głębokiego dekoltu. Zobaczcie, każda firma, prawie każda, która produkuje bieliznę, ma jakiś model biustonosza z obniżoną tą linią, która pozwala na to, że ten dekolt może być głęboki aż do tego momentu, a są również takie, które są jeszcze bardziej głębokie. To sprawia, że możecie mieć bardzo głęboki dekolt. On ściąga ładnie biust do środka, piersi wydają się pełniejsze, jest naprawdę super. I dlatego go dzisiaj założyłam, a na nim zaprezentuję Wam fajne gadżety. Może na początek, bo jak już odwrócę, to będzie ciężej zobaczyć. Zobaczcie, jeżeli ktoś ma ciężki biust i ramiączka mu się wrzynają, to dostępne są takie fajne silikonowe podkładki pod ramiączka, które powodują, że ta taśma, guma nie wrzyna się aż tak bardzo. Wiem, że niektóre panie z tego powodu cierpią, więc mogą sobie wtedy podłożyć tutaj takie ramiączka. One są mięciutkie i oczywiście wtedy będzie troszeczkę wygodniej. Zobaczcie, co tutaj się dzieje z tyłu. Mówiłam Wam w filmiku, jak nosić głębokie dekolty oraz różne takie rzeczy, które są powycinane, że możecie skrzyżować ramiączka tutaj. Ale nie wszystkie biustonosze mają ramiączka odpinane i może się okazać, że jakiś fason jest bardzo fajny, sportowy, mięciutki. Chcecie nosić sportowe topy, ale nie możecie. Wtedy przydatne jest takie urządzenie. Widzicie? To jest o takim kształcie takiej litery X i dzięki temu możecie sobie zaciągnąć i sprawić, że topy, które są tutaj wycięte, będą wyglądały lepiej i nie będą wystawały Wam ramiączka. Oczywiście możecie równie dobrze, ja tutaj mam taki biustonosz, który ma odpinane ramiączka, ale wiem, że nie wszystkie takie mają. Co ja teraz takiego robię? Odepnę ten gadżet.
Pokażę Wam, że biustonosze, które mają obniżoną linię przodu, mają też troszeczkę niżej pasek. Dzięki czemu w standardowych biustonoszach pasek jest mniej więcej tu i zawsze się boicie, że będzie go widać. Ten ma pasek obniżony, ale jeżeli macie głębokość dekoltu z tyłu jeszcze niżej, możecie dodatkowo wspomóc się takim specjalnym paseczkiem, który jeszcze bardziej go obniży. Przypinacie sobie do haftek za pomocą drugiej, obwiązujecie i przypinacie tutaj. Manekin jest niestety drewniany, więc jest dosyć ciężko na nim ładnie ułożyć ten biustonosz. Na ciele to się inaczej dopasowywuje. I tutaj jest też taki regulator, dzięki któremu dopasujecie sobie obwód w talii. I zobaczcie, że tutaj jeszcze znacznie się obniżyło. Możecie mieć naprawdę bardzo mocno wyciętą sukienkę, jeśli zależy Wam na tym, żeby mieć biustonosz. Ale co zrobić, jeżeli biustonosza nie chcecie mieć? I chcecie mieć głębokie dekolty, ale obawiacie się, że Wam coś się zsunie. Przykładem może być ta sukienka, sukienka Creative z mojej kolekcji, w której jest kilka wariantów takich, gdzie możecie bardzo mocno się podsłaniać. Sukienka nie spadnie, <laughs> ale czasem wiem, że boicie się, że jednak tak się może stać, bo będziecie tańczyć, bo idziecie na jakąś super imprezę. I zobaczcie, ta sukienka się wcale z manekinka nie zsuwa, ale teraz to zrobię i to zerwę, ponieważ tutaj jest przyklejony plaster, który jest przezroczysty, jest przeznaczony specjalnie do noszenia z odzieżą. Nie niszczy ani ciuszków, ani nic się nie dzieje ze skórą złego. I możecie właśnie wzdłuż dekoltu, czy na przykład jeżeli chcecie mieć bardzo rozsłonięty dekolt do ramienia, możecie sobie przykleić. Oczywiście nie jest to opcja do noszenia na co dzień, bo nie sądzę, żeby ktoś chciał chodzić z poprzyklejonymi plastrami do pracy, ale jeżeli na przykład musicie wyjść na czerwony dywan albo zrobić wrażenie, nie wiem, idziecie na wesele albo jest wasz własny ślub i macie głęboki dekolt i chciałybyście gdzieś czuć się pewniej, żeby wam się na pewno nic nie omsknęło, jak będziecie pod wrażeniem i nie będziecie zwracały uwagi na drobne detale, wtedy warto taki plaster sobie przykleić. Zobaczcie, że on w ogóle go nie widać, tak? Przyklejony. Fajnym gadżetem, może nie, jak widzicie tutaj, moja manekinka jest plastikowa, więc jej wszystko i tak mimo wszystko widać. Ale jest naklejka na sutek, który możecie sobie zaaplikować. Jeśli na przykład chcecie założyć zwiewną letnią sukienkę jasną, a wiadomo, że przez biel wszystko przenika, a no nie chcecie nosić biustonosza. Wtedy taka naklejka, która jest też takiego milutkiej naklejki, możecie sobie ją przykleić i wtedy nie będzie się nic odcinało, nie będzie widać brodawek, bo nie wszyscy chcą pokazywać.
W ręku trzymam jeszcze coś takiego fajnego do biustonosza, o czym Wam mówiłam kiedyś. Jeżeli macie biustonosz, który jest idealnie dopasowany pod względem miseczek, ale nie jest dopasowany pod względem obwodu, <laughs> objętości to dobrze jest, to możecie sobie przypiąć przedłużkę, która, jak widzicie, troszeczkę centymetrów, a ta moja przedłużka jest niedopasowana do tego biustonosza, ale zobaczycie, o co chodzi. O, ona jest troszeczkę szersza. Dzięki temu zyskacie kilka centymetrów w obwodzie. Przedłużki mają różną szerokość, ja akurat mam teraz taką. O, widzicie na szerokość, nie dość, że jest regulacja haftkami, które były tutaj docelowo w tym biustonoszu, to jeszcze zyskałyście kilka centymetrów za pomocą tej przedłużki. Przedłużki są czasem nawet jeszcze dłuższe, bo jeszcze mają pomiędzy haftkami mają wszyty kawałek materiału albo nawet gumeczkę. I dzięki temu możecie zyskać kilka centymetrów i uratować swój ulubiony biustonosz lub po prostu kupić biustonosz, który ma idealne miseczki, idealny rozstaw, a Wy możecie sobie dopasować za pomocą tych haftek, tej przedłużki. Wszystkie te takie drobne gadżety, które Wam pokazałam, mają służyć temu, żebyście troszeczkę mniej przejmowały się stylizacją, żebyście mogły nosić te ubrania, które sprawiają Wam jakiś problem, bo boicie się, że na przykład coś się zsunie, że nie założycie aż tak głębokiego dekoltu. Myślę, że to są fajne rzeczy, które warto mieć w swojej szafie. Nie są one drogie. Są to naprawdę pomocne rzeczy. Chciałam Wam jeszcze jedną drobną rzecz powiedzieć odnośnie tych naklejek przezroczystych do dekoltów, o których zapomniałam powiedzieć jednej fajnej rzeczy, że one nie tylko muszą być do dekoltów. Ja na przykład przyklejam sobie wysokie kozaki na te plastry, dlatego że wiecie, że takie bardzo wysokie kozaki mają tendencję do tego, że jak chodzicie i pod wpływem ciepła one się troszeczkę w kolanach rozchodzą, zaczynają się zsuwać. Ja mam takich kozaków bardzo dużo i mnie to denerwuje, więc jeżeli nie chcę, żeby mi się to zsuwało, to przyczepiam sobie po prostu albo do rajstop, albo do gołej skóry w jednym miejscu, bo to jest dosyć szeroki plaster, bardzo ładnie mi się trzyma. I również możecie te plastry stosować na przykład wtedy, kiedy nosicie koszulę i ona troszeczkę Wam na biuście zaczyna się rozchodzić i widzicie tutaj, że jest taka przerwa i to jest ani nieestetyczne, no i w ogóle do pracy takie nie za bardzo. Możecie sobie pomiędzy listwy możecie sobie włożyć taki plasterek, on wtedy będzie ładnie tutaj estetycznie wszystko zakrywał. Tylko pamiętajcie, żeby te plasterki później odkleić, bo obawiam się, że po prostu w praniu, jak złapią temperaturę albo przy prasowaniu, mogą Wam zrobić szkodę ubraniom. Tak się bardzo ładnie odklejają. I to jest taka tajemnica modelek, one na pokazach też sobie wszystko przyklejają. To nie jest tak, że te wszystkie wydekoltowane ubrania się na modelkach i na celebrytkach tak pięknie trzymają. One są zawsze przyklejone. Jak nie było plasterków, to były taśmy, które były z marketów budowlanych, tylko no one nie są przeznaczone do tego, żeby kleić to do ciała. Więc te plasterki jak najbardziej są.
I chciałam tutaj Wam powiedzieć, że mam taką dla Was niespodziankę, ponieważ takie różne gadżety zawsze są dostępne dla moich klientek w pracowni i one tutaj oczywiście mogły sobie je kupić. Ale teraz będziemy je mieli, może nie zawsze, ale przez jakiś czas będą dostępne u nas w butiku online. Więc jeżeli któraś z tych rzeczy Wam się przyda, to zapraszam, wejdźcie do butiku na www.nikonorov.com i tam znajdziecie te wyżej wymienione gadżety i być może będziecie mogły dzięki nim założyć swoją wymarzoną kreację albo jakąś taką, którą już macie w szafie, a bałyście się założyć. No i oczywiście poszukajcie, jeżeli nosicie głębokie dekolty, swojego takiego najbardziej odpowiedniego biustonosza. Ja Wam nie podam marki, dlatego że mimo wszystko trzeba dopasować je do siebie, a prawie każda ma jakiś, tylko jak wiecie, no każda marka bieliźniarska się specjalizuje albo w dużych biustach, albo w mniejszych, albo robią no, na specjalne sylwetki, więc wybierzcie swoją ulubioną i zapytajcie, czy mają odpowiednie biustonosze z obniżoną linią dekoltu i jak widzicie, możecie sobie naprawdę kombinować, przeczepiać ramiączka, możecie sobie je spinać, podkładać różne tutaj takie właśnie rzeczy, jeżeli wasz biust jest duży i sprawia Wam to ból noszenie biustonosza. Dziękuję Wam serdecznie, że byłyście ze mną i mam nadzieję, że filmik był przydatny. Oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym wideo. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie oczywiście zadać mi je pod filmem. Jeżeli macie pomysły na kolejne odcinki, również będę Wam bardzo wdzięczna, bo staram się nagrywać takie filmy, które Was interesują, które mogą Wam pomóc w stylizacji i w jakichś kłopotach związanych z modą, bo jestem od tego, jestem projektantką i tym się na co dzień zajmuję. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.